Wyścigi obustronne. Wyścigi rzędów w formie, która dobrze sprawdza się przy większej grupie. Dzielimy każdy rząd na pół i ustawiamy po przeciwnych stronach. Polecamy oznaczyć pierwszą osobę szarfą, żeby kontrolować, kiedy następuje koniec rywalizacji. Planując konkurencję, trzeba przemyśleć przebieg tak, by uczniowie płynnie zmieniali się po obu stronach. Dana runda wyścigu kończy się, gdy jedna część zespołu w całości znajdzie się po drugiej stronie boiska. Na nagraniu prezentujemy pierwszą opcję, gdzie zadaniem jest bieg. W drugiej konkurencji należy pokonać przeszkodę, na przykład przeskoczyć przez płotki. Kolejną propozycją jest toczenie piłki. Należy zaznaczyć, że przekazanie piłki następuje na wyznaczonej linii. Ostatnia propozycja polega na przekładaniu piłki z jednego pachołka na drugi.